Dzień dobry. Witamy Państwa bardzo serdecznie, a szczególnie i wyjątkowo witamy wszystkie panie w dniu ich święta. Zapraszamy do obejrzenia i wysłuchania specjalnego koncertu brzydszej części zespołu
Folk Song.
Mamy nadzieję, że umilimy paniom dzisiejszy dzień. Dzień Kobiet to jedno z najbardziej popularnych świąt. Każdego roku 8 marca panowie składają życzenia najbliższym im kobietom: żonom, narzeczonym, dziewczynom, mamom, siostrom, babciom czy koleżankom. Początki Międzynarodowego Dnia Kobiet datowane są na 28 lutego 1909 roku. W Nowym Jorku miał wówczas miejsce marsz upamiętniający strajk kobiet pracujących w przemyśle tekstylnym z 8 marca 1908 roku.
Oficjalny Dzień Kobiet ustanowiono w 1910 roku w Kopenhadze podczas konferencji poświęconej prawom kobiet. Pierwsze obchody tego święta odbyły się w 1911 roku w Europie Zachodniej. W Polsce zostały zorganizowane po raz pierwszy 24 marca 1924 roku. Po wojnie Dzień Kobiet w Polsce stał się świętem państwowym. Zniesiono je dopiero w 1993 roku.
Niedaleko młyna wyrosła wierzbina, trzeba by ją wyrąbać. Jest tam dziewczę szwarne, co ma oczka czarne, ale mi jej nie chcą dać. Jest tam dziewczę szwarne, co ma oczka czarne, ale mi jej nie chcą dać. Dawałem 5 złotych na pierwsze zaloty, ale mi jej nie chcą dać. Ej, dadzą, dadzą, jeszcze odprowadzą, ale muszę poczekać. Ej, dadzą, dadzą, jeszcze odprowadzą, ale muszę poczekać. Dawałem im owce i pieniędzy w czopce, ale mi jej nie chcą dać. Ej, dadzą, dadzą, jeszcze odprowadzą, ale muszę poczekać. Ej, dadzą, dadzą, jeszcze odprowadzą, ale muszę poczekać. Dawałem im świnie i pieniędzy skrzynię, ale mi jej nie chcą dać. Ej, dadzą, dadzą, jeszcze odprowadzą, ale muszę poczekać. Ej, dadzą, dadzą, jeszcze odprowadzą, ale muszę poczekać. Jakże to się stało, dziewczę się przespało, teraz mi ją dawają. Jo jej Nie chcę, ôbróćcie sie dziewce, niech se jōm tam trzymają. Jo jej teroz nie chcę, ôbróćcie sie dziewce, niech se jōm tam trzymają. Moja kochana z samego rana przy łóżeczku mi tańcuje. A jo se leżę, coś ich nie bierze, serduszko się raduje. Siabada bada, tańcuje na dwa i nóżką przytupuje. Jo już se nie leżę, na tańce nie bierze i z góralką swą tańcuje. Siabada bada, tańcuje na dwa i nóżką przytupuje. Jo już se nie leżę, na tańce nie bierze i z góralką swą tańcuje. Moja mała ma góraleczko, śliczna moja mała laleczko, z tobą dziś tańczyć chcę, serce raduje się, tak bardzo kocham cię. Moja mała ma góraleczko, śliczna moja mała laleczko, z tobą dziś tańczyć chcę, serce raduje się, tak bardzo kocham cię. Tańcuje kochana, jako malowana, i ôckiem do mnie mrugŏ. Patrzę na zegarek, jako niedowiarek, a tu już godzina 2. Siabada bada, tańcuje na dwa i nóżką przytupuje. Jo już se nie leżę, na tańce nie bierze i z góralką swą tańcuje. Siabada bada, tańcuje na dwa i nóżką przytupuje. Jo już se nie leżę, na tańce nie bierze i z góralką swą tańcuje. Moja mała ma góraleczko, śliczna moja mała laleczko, z tobą dziś tańczyć chcę, serce raduje się, tak bardzo kocham cię. Moja mała maguraleczko, śliczna moja mała laleczko, z tobą dziś tańczyć chcę, serce raduje się, tak bardzo kocham cię. Tańczyli do zmroku, popijali soku i tak się radowali. Północka wybiła, łona się uchyliła i tak się pokochali. Siabada, tańcuje na dwa i nóżką przytupuje. Ja już se nie leżę, na tańce nie wierzę i z góralką swą tańcuję. Siabada, tańcuje na dwa i nóżką przytupuje. Ja już se nie leżę, na tańce nie wierzę i z góralką swą tańcuję. Moja mała maguraleczko, śliczna moja mała laleczko, z tobą dziś tańczyć chcę, serce raduje się, tak bardzo kocham cię. Moja mała maguraleczko, śliczna moja mała laleczko, z tobą dziś tańczyć chcę, serce raduje się, tak bardzo kocham cię.
Mawia się, że bycie kobietą jest gorsze od bycia rolnikiem. Mają tyle roboty z plewieniem i pryskaniem upraw. Trzeba depilować nogi woskiem, golić pachy, skubać brwi, ścierać pumeksem stopy, złuszczać i nawilżać naskórek, oczyszczać pory, farbować odrosty, malować rzęsy, piłować paznokcie, masować celulitis, gimnastykować mięśnie brzucha. W dodatku te wszystkie zabiegi są tak precyzyjne, że wystarczy kilka dni, aby się zapuścić.
Wołoł zambowy proboszcz w kościele, że nie wolno, że nie wolno robić w niedzielę, że nie wolno, że nie wolno robić w niedzielę. Ale Jagusia mądra była i se z tego, co ksiądz godał, nic nie robiła. I se z tego, co ksiądz godał, nic nie robiła.
Posłał kopać wiadro zimnioków, a tu leci, a tu leci UFO z obłoków, a tu leci, a tu leci UFO z obłoków. Siadło na polu, rycy jak ciele, wygaduje do Jagusi trele morele, wygaduje do Jagusi trele morele. Podesła Jaguś bliżej ku niemu i do dzisiaj nie pamięta, co dała jemu. I do dzisiaj nie pamięta, co dała jemu. Tak wojowali, tak wywijali, że małego ufolutka wymajstrowali, że małego ufolutka wymajstrowali. Po coś się Jaguś z nim zadowała, teraz zielone dziecisko będzie skowała, teraz zielone dziecisko będzie skowała. Wołał zambowy proboszcz w kościele, że nie wolno, że nie wolno robić w niedzielę, że nie wolno, że nie wolno robić w niedzielę. Oddam ci serce, oddam ci siebie, kochana. Oddam ci miłość, oddam ci wszystko, co mam. A jeśli będzie trzeba, to na głowie stanę. A jeśli będzie trzeba, to przecież mnie znasz. Obiecuję tobie, obiecuję tobie tę miłość. Obiecuję tobie, obiecuję ci lepszy świat. Tylko przy mnie będziesz, tylko przy mnie będziesz szczęśliwą. Ja ci wszystko oddam, ja ci wszystko oddam, co mam.
Vegas, Francisco, ze mną zobaczysz to wszystko. Włochy, Hawaje i w lutym też będzie maj. Rancho w Teksasie, bo kasę ma się, no przecież. Bo kto tak będzie, będzie cię kochał jak ja. Obiecuję tobie, obiecuję tobie tę miłość. Obiecuję tobie, obiecuję ci lepszy świat. Tylko przy mnie będziesz, tylko przy mnie będziesz szczęśliwą. Ja ci wszystko oddam, ja ci wszystko oddam, co mam. Obiecuję tobie, obiecuję tobie tę miłość. Obiecuję tobie, obiecuję ci lepszy świat. Tylko przy mnie będziesz, tylko przy mnie będziesz szczęśliwą. Ja ci wszystko oddam, ja ci wszystko oddam, co mam.
W tym szczególnym dniu pragniemy serdecznie pozdrowić nasze koleżanki z zespołu Folksong, a także nasze koleżanki z zaprzyjaźnionej gminy Turzysk w obwodzie wołyńskim na Ukrainie. W muzycznym prezencie zagramy i zaśpiewamy utwór z filmu Kozacka Miłość. A więc dziewczyny,
kochamy was! Солнце да яркое, białe gari. Oj, noży tobie dagari ci awiacja, serce da dziewicze ty zagawaj. Oj, mama malinka, ty nie umieju wracja. Lubimy mój, nie tak wolny wiecie. Kazać światło, ta koń twój baran, oj, lubimy mój. Ta winka twój
Wszystkim kobietom, kobietkom i dziewczynom w dniu waszego święta chcemy złożyć najserdeczniejsze życzenia w imieniu zespołu Folksong i samorządu gminy Sadowie. Niech każdy kolejny dzień przyniesie wam dużo miłości, radości i satysfakcji. Niech spełnią się wasze wszystkie marzenia. Życzymy wszelkiej pomyślności w życiu osobistym, rodzinnym i zawodowym. Niech każdy kolejny dzień będzie świętem kobiet. Świat bez kobiet byłby jak ogród bez kwiatów. Składamy na wasze ręce ten symboliczny bukiet kwiatów.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.